Fajnie. Wchodzę <laughs> do Dreamlinera. Dzień dobry.
Hello. B, to pierwszy korytarz, proszę.
Так, это 34 АБЦ. У нас такие?
Я тут сижу. Тут я тут.
Хорошо.
34 tu mam. To co? Siadaj. No, na końcu to ja rozumiem, a nie jakieś na początku. Tamten lot się nie udało, a co, mamy złe bilety?
Zajmowanie miejsc wskazanych na kartach pokładowych. Pasażerów zajmujących miejsca w pierwszym rzędzie lub w rzędzie przy wyjściu awaryjnym prosimy o umieszczenie całego bagażu i rzeczy osobistych wyłącznie w zamykanych schowkach. W przypadku konieczności ewakuacji cały bagaż musi pozostać na pokładzie. Jeżeli mają Państwo pytania lub potrzebują pomocy, prosimy o kontakt z personelem pokładowym.
Internet chciałam skorzystać z internetu, karamba. To idę do tego. Zapowiem. Poszukiwana karamba do udostępnienia internetu <laughs> na Madagaskarze, bo nie ma. Halo? Karamba. O, sami znajomi tu są. Pana witam. Tamta pani, tu pan.
O, macha do mnie. Pa. To jest taka 400 osób i nikt się nie chce ujawnić. Jedna osoba na <laughs> milion ma internet tutaj w samolocie.
Nie ma półek, proszę bardzo, proszę, tam gdzie są pootwierane, bo tutaj nie ma w ogóle dla Państwa.
Polecimy 2 godziny. Następnie po, jak wspomniałem, lądowaniu technicznym na uzupełnienie paliwa i uzupełnienie cateringu dla Państwa polecimy dalej do Warszawy. Z Mombasy do Warszawy polecimy 8 godzin i 5 minut. Proszę Państwa, mam ogromną prośbę w czasie postoju technicznego. Proszę wykonywać ściśle polecenia personelu pokładowego, co znacznie ułatwi i przyspieszy procedurę uzupełnienia paliwa i cateringu. Bardzo dziękuję za wyrozumiałość. Życzę Państwu. My name is Artur Haławin. On behalf of LOT Polish Airlines and entire crew, I'd like to welcome you on board Boeing 787 Dreamliner direct flight from Warsaw to Mombasa and next to Warsaw. Ladies and gentlemen, I would like to inform you that we'll have technical stop in Mombasa.
O, ja powiedziałam, że ja chcę się do Kenii przelecieć i pilot mówi, że w Mombasa lądujemy.
We have to refuel the aircraft and change catering. It will take around 1 hour and 15 minutes maybe.
No dobrze, zgadzam się.
Witam Państwa na pokładzie samolotu Boeing 787 Dreamliner w rejsie do Warszawy z międzylądowaniem w Mombasie. Kapitanem w dzisiejszym locie jest Artur Haławin, a nasz lot do Mombasy potrwa 2 godziny i 5 minut.
Wiesz co? Oni pierdolą.
Ja nazywam się Małgorzata Sieczak, mam przyjemność być szefową pokładu. Razem z moją załogą zadbam o to, aby Państwa podróż przebiegała miło i wygodnie. Jednakże bezpieczeństwo jest naszym priorytetem, dlatego bardzo proszę o dokładne zapięcie pasów. Jest nam miło, że możemy z Państwem odbyć tę podróż. Życzymy Państwu przyjemnego lotu. Good morning, ladies and gentlemen.
Pocket in front of you. We remind you that smoking tobacco products and e-cigarettes is strictly prohibited on board this aircraft, including the toilets. All toilets have been fitted with smoke detectors. You are allowed to use electronic devices during the entire flight, but please make sure that your devices are in flight mode and wireless data transmission has been turned off.
Please keep in mind that during takeoff and landing, laptops and large electronic devices must be unplugged from onboard power sources and secured in your hand luggage, seat pocket, or the luggage compartment. Should you lose your electronic device, it gets stuck between the seats, its battery is damaged, hot or produces smoke, please immediately notify a crew member. Thank you for your attention. We wish you a pleasant flight.
Mombasa teraz. Do Mombasy. Tego Madagaskaru.
Taki dzisiaj prowiant dostałam. Chusteczka, słuchawki na zakaz lotów.
Jaja.
Proszę Państwa, wylądowaliśmy na lotnisku w Mombasie. Prosimy o pozostanie na swoich miejscach z zapiętymi pasami bezpieczeństwa do momentu zatrzymania samolotu na stanowisku postojowym i wyłączenia sygnalizacji zapiąć pasy. Ladies and gentlemen, we have landed at the airport in Mombasa. Please remain seated with your seatbelt fastened until we reach our parking position and the fasten seat.